Cześć, tu neropalasz z kanału Jama Sport. Były napastnik Górnika Zabrze znalazł nowy klub. Mowa o Richmondzie Boakye, byłym zawodniku drużyny ze Śląska. Napastnik posiada imponujące C V. W swojej karierze był związany między innymi z Juventusem, z Atalantą, Sassuolo, Genoą oraz Crveną Zvezdą. Kiedy w lutym Richmond Boakye podpisywał kontrakt z Górnikiem Zabrze, mogło się wydawać, że ma szansę na to, by zostać jedną z gwiazd ligi. W Ekstraklasie jednak sobie nie poradził, dlatego bardzo szybko postanowiono go pożegnać. dwudziestoośmiolatek nie szukał jednak zbyt długo pracodawcy, bo zgłosiła się po niego dziesiąta siła poprzedniego sezonu Ekstraklasy izraelskiej Ligat Ha'al, czyli Beitar Jerozolima. Głównym rywalem Ghańczyka w walce o wyjściowy skład będzie dwudziestodwuletni Yarden Shua. Jeśli chodzi o Ekstraklasę, rozegrał w niej trzynaście spotkań. W tym czasie nie zdobył bramki, ani nie pokazał nic ciekawego i spodziewam się, że w tej nie za mocnej ligi izraelskiej też nie zwojuje. Dziękuję za obejrzenie materiału, zapraszam do oglądania innych filmików i uczestniczenia w streamach. Pozdrawiam i do usłyszenia.